Witajcie w pierwszym dniu Vlogmasu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak widzicie, parę lat minęło i powracam na YouTube'a, ale nie sama. Jest dzisiaj ze mną mój synek i być może w kolejnych vlogach pojawi się gdzieś mój mąż. Zobaczymy. Jest taki plan, że będziemy nagrywać codziennie, a zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiecie, jak to przy małym dziecku jest czasami trudno ogarnąć, ale będziemy się starać. Grudzień musimy zacząć od kalendarza, więc y, listopad się skończył. <laughs> Jeszcze nie przekreśliliśmy wczorajszego dnia, ale no za chwilkę to i tak wyczyszczam i robimy plan na grudzień. Co tu się będzie u nas działo? Dobra, kalendarz mamy jako tako uzupełniony, chyba nie łapie ostrości. E, ale jeszcze później mąż tutaj dopisze swoje rzeczy, bo ja wpisałam to, co pamiętam. Tutaj mamy gastroenterologa i siedemnastego Alex kończy pół roku, więc będziemy rozszerzać mu dietę. Dlatego też mamy tu wizytę, bo nasze dziecko ma <laughs> alergię na białko mleka krowiego plus reflux. Boże, nie umiem się wysłowić. No i będziemy robić wszystko chyba zgodnie z zaleceniami gastroenterologa. Także miesiąc pewnie będzie ciekawy. Tu coś się jeszcze pojawi. Tutaj będziemy robić warsztaty z wianków z kołem gospodyń wiejskich tutaj z okolicy mojej, więc może zabiorę Was ze sobą, jak pozwolą nagrać, ale chyba pozwolą. Więc yy, będzie ciekawie, będzie się działo w grudniu na pewno. A moje śniadanie to taki kawałeczek, wiecie, um, a la pizzy z pieczarkami i z cebulą, bez sera, bo nie jem nabiału. Tutaj mam sos czosnkowy zrobiony z wegańskiej um, śmietany, jogurtu i majonezu. Także prawo, smakuje prawie tak samo, delikatna nutka kokosa, ale jest ok. Także szybkie moje śniadanko, jeszcze piję herbatkę i będziemy chcieli zaraz wyjść z domu. Super! A ty jesteś super! Super jesteś! No! E, chciałam kupić mu zabaweczkę i teraz tak patrzę na smyku, że ona jest chyba tylko na wysyłkę dostępna, a ja chciałam ją, wiecie, mieć jakby od razu teraz, bo e, no, moje dziecko jest takie, że musi coś łapkami robić, takie coś, czekajcie, nie wiem, czy ostry złapie, bo siebie zasłonić musiałam, e, żeby leżał na brzuchu i sobie coś tam mógł sobie tam, wiecie, majstrować rączkami. Takiej zabawki akurat nie mamy za bardzo, a zabawek mamy nie za wiele, więc już wszystko mu się nudzi dosyć szybko. I po prostu, wiecie, ja już cuduję wieczorami układam taką wieżę z takich małych klocuszków, takich, wiecie, plastikowych kubeczków, a on sobie robi bam i ją, wiecie, roz, rozrzuca. To jest nasza nowa zabawa wieczorami, ale no wiecie, ileż można w kółko to samo robić, więc e, taki jest plan. Może wpadniemy gdzieś do Rossmanna, zobaczymy, są kalendarze adwentowe jeden plus jeden. Nie mam jakiegoś ciśnienia na kalendarz, bo też nie mogę słodyczy jeść, a tylko taki by mnie interesował. Słodyczy w sensie takich, wiecie, czekoladek. Mm.
Ale zobaczymy, co, co będzie i czy coś mi się spodoba, czy może, nie wiem, z żelkami wezmę coś dla siebie i dla męża, zobaczymy. I jakie będą ceny i jak to będzie wyglądało. Dobra, ustawiłam aparat na czuję. Dobrze, że my wychodzimy o takiej porze, że nie ma jeszcze, że nie ma już szronu na szybie, że nie musimy skrobać. Chyba mąż jechał w samochodzie. Widzimy się z Aleksikiem, widzimy się. E, I że no w sumie i tak już jest godzina, która... Aha, zegarek mam nienaładowany. Godzina, godzina, która jest. Zaraz zobaczymy, czekajcie, telefon gdzie mam?
Tak, to Marcin Sikora, witamy ponownie.
W kieszeni.
No, elo w Melo. Ja myślę, że
Czekajcie, bo tele, te, telefon. Mamy godzinę dziesiątą pięćdziesiąt, bo pozwoliłam troszeczkę Aleksiowi pospać. Ale liczę też, że pośpi mi w samochodzie, fakt, że daleko nie jedziemy. Najpierw jedziemy do Lidla, słuchajcie, bo tam sobie zobaczymy kalendarze adwentowe, bo jest jeden plus jeden gratis. A tam też jest Rossmann, a później pojedziemy do Smyka, już do innej galerii. I pewnie do tej pierwszej znowu wrócimy, bo tam będę miała coś później w, w R T V, nie, w Media Expert do odbioru, ale to później. Przyjechaliśmy też do innej galerii, bo do Sun Parku nie da się wjechać. Nie wiem, co się stało, zamknęli szlabany, chodzą jacyś ludzie w żółtych kamizelkach. Na Google nic nie pokazywało, że coś jest pozamykane, no ale skąd Google może wiedzieć. Więc przyjechaliśmy do... Nie wiem, gdzie my przyjechaliśmy, do N-Parku, <laughs> przyjechaliśmy do Piaseczna, do Smyka, także idę zobaczyć, co tam jest, zaraz wam nagram. W ogóle jestem zdziwiona, że jest tak dużo ludzi, z pierwszego grudnia, godzina tam, wiecie, jedenasta z minutami, a ludzi jest full, parkingi są no prawie pełne, ale jak na tą godzinę to są pełne, no bo powiedziałabym, że normalne dni tygodnia, jak tu przyjeżdżamy, nawet później, a coś mi się załącza, to nie ma tylu ludzi jak dzisiaj w ogóle, więc jestem w szoku, no ale pewnie szał świąteczny się zaczął. Dobra, nie tracę czasu i idziemy.
Jesteśmy już w domu, pokażę Wam na szybko, co kupiłam. Mm, będą pomieszane zakupy Biedronka, Lidl i trochę z Rossmanna. Tu mamy kurczaka piersi z Lidla. W Biedronce promocja na chusteczki, których używamy dwa plus dwa, więc wzięłam. Wyszło chyba po trzy pięćdziesiąt. Mąka bezglutenowa, ja właśnie używam tej. E, lepsze mi wychodzi z nim e, ciasto do kruszonki jakby, z tą mąką, więc kupiłam. No kosztuje swoje, ale niech będzie. Kupiłam jabłka mazowieckie z Biedronki, one są też bardzo smaczne. O, nie pokazuję Wam tu. Ostrość się zgubiła. Jabłka właśnie te mazowieckie, one są bardzo dobre. Margarynę Kasia do kruszonki, bo robimy wszystko bez mleka, więc masła nie mogę. Czekolada, no nie dla mnie, ale kupiłam tyle, że wiecie. Promocja y, jeden plus dwa gratis, więc wiecie, bo zapłaciłam tylko za dwie, chyba czternaście złotych, a mam sześć czekolad, więc y, dobra promocja. Także daję znać, że w Lidlu jest, nie wiem do kiedy, ale od poniedziałku, więc lećcie. W Biedronce kupiłam Tofifi yy, i to są chyba te większe właśnie opakowania dwustugramowe. Ważne są do, do lipca. Coś ta ostrość nie chce nam się yy, zrobić. Yy, po dwanaście złotych za jedną sztukę, więc będzie na prezent, a jedną tak pomyślałam, że mm, dam, <laughs> nie wiem czy mówić wam. <clears throat> To może później wam powiem, co chcę zrobić z drugim Tofifi. E, dobra, dalej zakupy mamy mm, z Rossmanna, tutaj jest Domol, mydło galasowe, też była promka, bo trzy złote kosztowało. I chusteczki mm, przeciw farbowaniu, bo się nam skończyły wczoraj. W Biedronce wzięłam jeszcze czosnek, bo się kończy, w Rossmannie mleko kokosowe, w Biedronce jest napój, y, ten sok jabłkowy i, mm, i butelkę dużą wody. Chipsy jako dla mnie przekąska. I w Lidlu była też promka na mm, te kinderki. E, dwa plus dwa, więc będzie dla mojej chrześnicy lub tam jeszcze innym dzieciakom na prezenty. No i żelki. I tak naprawdę tych zakupów wcale jakoś dużo nie ma. Trochę się wydało, no ale trudno. No i to na razie tyle. A w Smyku nie kupiłam zabawki dla Aleksa, bo nie było. Były same jakieś takie inne, dziwne, e, więc chyba zamówię online. Jeszcze tylko sprawdzę, kiedy jest dzień darmowej dostawy, bo zawsze przed świętami jakoś w grudniu to gdzieś kiedyś jest, więc muszę to ogarnąć, bo ja nie lubię płacić za dostawę. Kupiłam też takiego mm, zajączka w Pepco. On jest niby trochę dla starszych dzieci, ale taki chciałam, żeby kicał sobie, żeby Zobaczyć reakcję Aleksa, czy, czy mu się to spodoba, czy po prostu by jakoś podążał trochę za nim. trzydzieści złotych, ale słuchajcie, włożyłam baterię i okazało się, że nie działa. Jeszcze poczekam na mojego męża, może on coś tutaj zaradzi, a jak nie, no to będę musiała zareklamować. I teraz pytanie, czy mogę w każdym Pepco <laughs> zareklamować, czy muszę jechać do tego samego, bo to, w którym kupiłam, to niekoniecznie jest mi po drodze.
Zjem całą rękę. Mama zje.
Słuchajcie, sprawdziłam ten dzień darmowej dostawy, no i w tym roku jest on dopiero czternastego grudnia, więc dosyć późno. Ja nie będę tyle czekać, więc no zamówię sobie tą zabawkę sobie, no Aleksowi tą zabawkę na smyku, coś tam jeszcze przejrzę, dorzucę do tego koszyka, żeby ta rzecz sama nie szła. No i tyle będzie chyba w dzisiejszym vlogu. Ja vlogu, we vlogmasie. Ja siadam do montowania, postaram się jakoś to ogarnąć, bo mam nowy program, nowe wszystko, więc e, zobaczymy, jak nam to pójdzie. I także dzięki, że byliście dzisiaj i do zobaczenia jutro. Bye!